Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Agnieszka Kolbuch-Wągiel i jestem partnerem w kancelarii IPSO LEGAL i witam się z Wami 5 grudnia. Pora zatem otworzyć dzisiaj piąte okienko w kalendarzu adwokatowym, a w piątym okienku w kalendarzu adwokatowym mamy środki ochrony sygnalistów. Wczoraj opowiedziałam Wam o tym, że zarówno dyrektywa, jak i polska ustawa ustanawia zakaz podejmowania w stosunku do sygnalisty działań odwetowych za to, że ujawnił on naruszenie prawa. No i dzisiaj opowiem Wam o tym, co w sytuacji, gdy pracodawca czy też kontrahent podejmie w stosunku do takiego sygnalisty działania odwetowe i co w takim wypadku, jakie środki ochrony w takim wypadku przyznaje takiemu sygnaliście nasza polska ustawa, czy też dyrektywa o ochronie praw osób zgłaszających naruszenia prawa Unii Europejskiej. Po pierwsze, mamy tutaj bezskuteczność wypowiedzenia umowy o pracę, jeżeli takie wypowiedzenie jest dokonywane w sytuacji, czy tylko z tego względu, że sygnalista dokonał zgłoszenia naruszenia prawa. Takiemu sygnaliście jest przyznane prawo do dochodzenia odszkodowania na podstawie przepisów Kodeksu Pracy oraz na podstawie przepisów ustawy o ochronie sygnalistów. Nasza polska ustawa przewiduje tutaj odszkodowanie w wysokości co najmniej minimalnego wynagrodzenia, które jest w danym roku obowiązujące. W takim wypadku też pracodawca nie może podejmować w stosunku do sygnalisty żadnych działań dyskryminujących. Jeżeli sygnalistą jest jakiś kontrahent, to w takim wypadku dana organizacja, jeżeli wypowie mu jakąś umowę sprzedaży, czy też umowę dostawy, umowę zlecenia z takim kontrahentem, to takie wypowiedzenie zgodnie z przepisami projektu ustawy o ochronie praw sygnalistów będzie uznawane za bezskuteczne. Również w takim wypadku na przykład dokonane zgłoszenie przez danego przedsiębiorcę nie może być podstawą do odmowy udzielenia koncesji, udzielenia zgody na prowadzenie danej działalności gospodarczej. I te środki ochrony praw sygnalistów zarówno po stronie pracowników, jak i po stronie kontrahentów, przedsiębiorców mogą być też przyznane na rzecz osób, które pomagają tym sygnalistom w ujawnieniu zgłoszenia naruszenia prawa. Także takie środki też, ta ochrona rozciąga się nie tylko na sygnalistów, ale również na osoby, które pomagają sygnalistom w tym, żeby takie naruszenie zostało przez nich ujawnione.
To tyle na dzisiaj. Życzę Wam wspaniałej niedzieli. Widzimy się jutro, 6 grudnia. Otworzymy szóste okienko w kalendarzu adwokatowym. Do zobaczenia, do jutra.